Hejka, tutaj Lumi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić Gosię Uliniarz i Katarzynę Bryk. Bardzo Was pozdrawiam, a jeżeli chcecie, abym w następnym odcineczku pozdrowiła Ciebie, wystarczy, że klikniesz subika z dzwoneczkiem, zostawisz komentarz pozdrawiam pod filmem, oczywiście musisz jeszcze zostawić łapeczkę w górę, a dzisiejszy challenge łapeczek w górę to niech będzie 5000 i słuchajcie, w ogóle z Gplayem zrobiliśmy najlepszy piknik i tutaj jak widzicie mamy kamerę, ponieważ GPlay tutaj trochę zanęcił, przypłyną do nas największe ryby z całego świata. Ale czekam na tego GPlay i w ogóle go nie ma. Czekajcie, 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 tutaj telefon dzwoni. Halo, halo, słucham, to ty GPlay?
Halo, dzień dobry, dzień dobry, witam, tutaj Spider-Man.
A kto mówi?
Dzwonię w nietypowej sprawie, ponieważ potrzebuję pomocy.
Ja. Tak? Pomocy? Ojejku, a co się takiego stało?
Bardzo źle się czuję, Venom wszystkie moce mi zabrał i w ogóle tak naprawdę nie mam jak funkcjonować.
Ojej.
Słuchaj, zauważyłem w moim laboratorium, że niedaleko miejsca, w którym przebywasz, jest guzik teleportujący do mojego laboratorium, do mojej bazy. Dlatego jeśli byś mogła, to bym cię poprosił, żebyś tutaj przyszła i mi pomogła czym prędzej, zanim on tutaj przyjdzie.
Dobrze, dobrze, to idę szukać tego guzika. Dobrze, to już zaraz, Spidermanie, będę.
To jest dokładnie dźwignia. Dobra, to czekam, pozdrawiam.
Dobra, dobra. Dziękuję, dziękuję. Słuchajcie, muszę mu pomóc po prostu, ale że Spider-Man mnie wzywa. Dobra, słuchajcie, musimy znaleźć tutaj gdzieś jakiś guzik, on mówił, ale gdzie to normalnie mogłoby być? Nie wiem, może tutaj, no nie. Czekajcie, widzę, widzę, zobaczcie, to jest właśnie tutaj ten guzik, który znajduje się za mną. No dobra, to słuchajcie, to teraz klikniemy i pewnie się przenosimy do Spidermana. O jacie, zobaczcie jak szybko, w ogóle już tutaj jestem, ja nie mogę, ale super, w ogóle to jest chyba wyspa, a to co widzę to pewnie jest wyspa Venoma, o jacie, no to nieźle, ale dobra, musimy wejść, żeby mu tutaj pomóc. To teraz uwaga, będziemy pukać do Spidermana, do jego pięknego domku. Puk, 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 można?
Halo, tak?
O!
Mam nadzieję, że to nie Venom, bo w sumie wyszedł przed chwilą do sklepu.
Nie, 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 to ja.
Tak, zapraszam.
Dobrze, już idę, ale muszę zobaczyć, jak tutaj jest w ogóle pięknie, jakieś laboratorium. Spidermanie, czym ja mogę ci pomóc w takim razie? Co się takiego stało?
Słuchaj, jak widzisz, zobacz, ja tutaj mam tajne takie, widzisz, okienko i tam niestety, wiesz co, Venom wybudował swoją bazę bardzo blisko mojej.
Mhm. No tak.
Przyszedł tutaj w nocy i słuchaj, zabrał mi wszystkie moce, w ogóle już nie mogę strzelać pajęczynami, nie mogę ratować ludzkości, nie mogę latać, mam po prostu problem. Musisz mi pomóc, słuchaj, bo on ma po prostu klucz, który potrafi odblokować moje moce, ale to nie wszystko.
A co takiego jeszcze?
Widziałem, że przyprowadził tam normalnie Gplaya też i on jest tam, słuchaj, uwięziony w środku, na jego wyspie, dokładnie tak.
Co? Gplaya?
Dlatego musisz, słuchaj, mi pomóc. Ja sobie z nim nie poradzę. On przed chwilą w ogóle wyszedł chyba do sklepu, coś tam gadał, bo ja tutaj go śledzę, ale ja stąd nie wychodzę, nie ruszam się, bo naprawdę jest, słuchaj, niebezpiecznie. Ja nie mam siły i się nie czuję w ogóle dobrze, wiesz?
No dobrze, dobrze, no to ja ci pomogę, ale słuchaj, jeszcze ty Może masz jakąś, nie wiem, jakieś mieczyki czy coś, no bo przecież ja sobie sama po prostu nie dam rady.
Tutaj. Mam, słuchaj, skrzynkę, zobacz, mam tutaj parę różnych rzeczy, które na pewno ci się przydadzą.
Tak? O, to ja sobie wezmę może, a może wezmę te perły, no bo przecież jakoś muszę się tam dostać, prawda?
Tak, one na pewno ci pomogą, słuchaj, w podróżowaniu tutaj między wyspami i tak dalej. Tylko uważaj, bo on na swojej wyspie może mieć różne pułapki, dlatego trzymaj się, trzymam kciuki, będę obserwował, czy wszystko w porządku. Jak coś, to ci pomogę.
Dobrze. Dobrze, dobrze. To w takim razie ja tam szybciutko się będę teleportować. To do zobaczenia, do zobaczenia.
No, pa.
Ja nie mogę, słuchajcie, ale się jeszcze w pajęczynę wpakowałam. Nie no, no słuchajcie, no po prostu jaki w ogóle numer, że teraz ja będę w sumie jak taki Spider-Man, ale że GPlay jeszcze został uwięziony. Nie no, no musimy po prostu jak najszybciej. Musimy pokonać tego Venoma, więc w takim razie musimy się tam udać. No dobra, no to rzucamy teraz tą perłą i hop. Uwaga! No i normalnie teraz tutaj jestem. Ja nie mogę, zobaczcie w ogóle jak fajnie ma tutaj ten swój domek zbudowany, ale no z jednej strony on no nie jest taki dobry. Wezmę chyba po prostu jeszcze miecz. Wejdę tu po cichu, jak Spider-Man mówił, że go nie ma. Mamy tutaj, że Venom. Ja nie mogę, ale nie ma tu schodów. Wiecie co, chyba się po prostu wezmę tutaj perłą. O nie!
O, jesteś, wypuszczaj mnie stąd natychmiast, jeść mi się chce i pić. Natychmiast masz tu otworzyć te wrota, słuchaj, rozumiesz?
Ej no GPlay, GPlay, co ty mnie nie rozpoznajesz? No przecież to jestem ja Lumi, co ty wyprawiasz tutaj?
Nie kojarzę, słuchaj, ciebie, jestem teraz zły, jestem teraz człowiekiem Venoma i właśnie powoli się nim się staję, dlatego, słuchaj, rozkazuję ci, masz mnie już wypuścić, bo nie chcę tu więcej być.
Ja nie mogę, słuchajcie, w ogóle, no przecież on mnie nawet nie rozpoznaje, co ja w takim razie mam zrobić? Wiecie co, przychodzi mi na myśl, żebym ja może zadzwoniła do wiedźmy, ponieważ tam u Spidermana jest wielkie laboratorium i może zrobimy coś, żeby po prostu go odmienić, no przecież on nie może taki dłużej być. Poczekajcie, ja wezmę...
Wypuszczaj mnie, słuchaj, bo zaraz tak naprawdę się zdenerwuję i zniszczę tu wszystko, rozumiesz?
O nie, no jeszcze chwila i ciebie wypuszczę, chwila, muszę wykonać telefon do twojego Venoma, wiesz? Ale go okłamałam.
Do Venoma? Nie dzwoń tylko do Venoma, nie, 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 nie chcę go widzieć, słuchaj.
No tak? Haha, dobra, poczekajcie, zadzwonimy do czarownicy. Dryn, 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 dryn.
Halo, tak, słucham.
Czarownica, słuchaj, sprawa jest, przylecisz tutaj na wyspę, tutaj do Spidermana, trzeba po prostu odmienić Gplaya, bo się staje praktycznie no Venomem, proszę, błagam cię, przyleć.
Jaka? No, a będzie cię to, drogo cię to będzie kosztować, no ale dobra, no mogę spróbować.
Zapłacę wszystkie pieniążki, no proszę, no proszę, proszę ciebie bardzo.
Dobra, lecę.
No dobra, to super. O, słuchajcie, w takim razie czarownica zaraz przyleci i GPlay pewnie będzie już sobą, ale no ja go teraz tak po prostu nie wypuszczę, no bo zobaczcie, on jest po prostu straszny.
Co mnie nie wypuścisz, słuchaj, daję ci 5 sekund i zaraz się zdenerwuję i wyrzucę cię z tej wyspy, rozumiesz?
No to w takim razie jak 5 sekund, o, aż jak mi się udało stąd wyjść, to w takim razie uwaga, będziemy się teleportować z powrotem do Spidermana. Niech ja tylko rzucę teraz perłę, żebym tylko ją... Tu... O, wiedźma, wiedźma!
Fru, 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 fru i ląduję, uhu.
Jesteś! O, ale super, jak ty potrafisz ekstra latać.
No to ekstra po prostu. O, uf, udało mi się.
No, właśnie przyleciałam tutaj na miotle, słuchaj. Dawaj kasiorkę, wyskakuj z kasiory, słuchaj. Wiesz, ile mnie to kosztowało, żeby tu przylecieć?
A może możemy się umówić, że później ci zapłacę? Albo wiem, dam ci za to złoty mieczek prosto od Spidermana. Może masz to?
A, no dobra. To sprzedam u lotnika, może coś z tego będzie, słuchaj, ale w ogóle po co tutaj miałem przylecieć?
O. No dobra, dobra. No,
Ja w ogóle zajęta jestem trochę, wiesz?
bo słuchaj, sprawa jest, Venom zamienił Gplaya, a Venom jeszcze zabrał wszystkie moce dla Spidermanowi i musimy zrobić miksturę, żeby GPlay po prostu został teraz sobą. Więc proszę, proszę, pomóż mi, pomóż mi.
Mhm. Słuchaj, tylko tu nie wiem, czy to w ogóle jest wyposażone dobre laboratorium, jak tu są jakieś same przestarzałe receptury na tych regałach.
Oj, to nic, ale ty jesteś super, no.
Słuchaj, będziemy w ogóle potrzebowali różne rzeczy, słuchaj, na przykład będziemy potrzebowali czerwonego kwiatka, pajęczynę i DNA jego, słuchaj, DNA.
To idę zerwać.
Masz jakąś rzecz, którą dotykał?
A, to słuchaj, ja mam wędkę. Ja mam wędkę, bo mieliśmy łowić ryby i GPlay dzisiaj ją trzymał, więc tam pewnie będzie jego DNA. Czerwonego kwiatka. O, poczekaj, też ci dam w takim razie i pajęczynę.
I pajęczynę jeszcze. I może coś tutaj uda się, słuchaj, zrobić, jakąś miksturkę, ale nie daję gwarancji, nie?
O, dobra. Nie, no musisz dać gwarancję, nie może tak być, no bo co ja zrobię? On biedny tam teraz jest taki ukryty, zamienia się, nawet słuchaj, mnie nie rozpoznaje, wiesz.
Czary mary, hokus pokus i miksturka się tu fokus mokus.
Pokus.
Dobra, mamy to, jest.
Ale super, wiedźma, nie no, ty jesteś po prostu ekstra w takim razie.
Udało się.
To ja w takim razie tam lecę.
Słuchaj, lecieć z tobą. Tam w ogóle te wyspy wyglądają kozacko. Ja tego czegoś takiego nie widziałam. Takie ładne. Kiedy one w ogóle zostały wybudowane?
No wiesz co, no nie mam pojęcia, kiedy został wybudowany, ale pewnie to już to jakiś czas temu. Więc wiesz co, to może zrobimy tak, że ty już sobie odleć, a ja po prostu uratuję sobie Gplaya. Wiecie co, może jeszcze tylko chciałabym, żebyście zobaczyli, jaka ta wyspa w ogóle Spidermana jest piękna. Pełno pajęczyn, kolorowa, niebiesko-czerwona i w ogóle takie oczy jakby ma, a ta za to no ma super po prostu te kwadraciki fioletowe. No ale dobra, tam normalnie można tak zejść, ale dobra, w takim razie słuchajcie, musimy uratować GPlay i dać mu tą miksturkę, którą zrobiła nam teraz czarownica, więc idziemy do środka.
Ty, kto tam gada? Wypuszczaj mnie stąd już, rozumiesz? Nie będę tu dłużej siedzieć. Daj ci 5 sekund, słuchaj, wypuszczaj mnie, rozumiesz?
Słuchaj, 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 ja tutaj muszę wyłączyć niektóre rzeczy, ponieważ kazał mi to zrobić Venom i kazał mi przekazać.
Ty z nim trzymasz sztamę, tak?
No tak troszeczkę można powiedzieć. I kazał mi przekazać tobie pyszny napój do picia, więc ja ci otworzę i wrzucę, a ty to wypijesz i dopiero tobie otworzę, dobra? Drzwi, więc poczekaj.
No, no dobra, załóżmy, że ci ufam, słuchaj, ale jak mi się coś stanie, to pożałujesz tego i to grubo.
O, wypij, wypij to. No co ty, nie, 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 w ogóle.
Dobra, w sumie chce mi się bardzo pić, także wypiję to. Niam, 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 niam.
Dobra, to wypij, wypij sobie, wypij.
Wow, jakoś się dziwnie czuję w ogóle.
Jezus, Jest, udało się!
Co się dzieje ze mną w ogóle? Ej.
GPlay, ale super, udało się.
Ej, gdzie ja jestem? Co jest grane? Ej, o co tutaj chodzi?
To ty nie wiesz?
Co się stało?
To ty nie wiesz, co się w ogóle działo?
No nie wiem.
Venom chciał, zamieniał ciebie, już byłeś pół Venomem normalnie. Tutaj ukryty Spider-Man mnie wezwał w ogóle.
Co? To jest niemożliwe, słuchaj, ja w ogóle straciłem jakby rachubę czasu, nie wiem w ogóle, co tu robię. Dobra, ja chcę się stąd wydostać, a gdzie on jest, słuchaj, jesteśmy bezpieczni?
Ale słuchaj, no właśnie nie do końca, bo w ogóle jest taka sprawa, że Venom też zabrał wszystkie moce tutaj i Spider-Man nie ma już wszystkich swoich mocy i musimy go tak jakby pokonać i odzyskać od niego pewien właśnie jakiś taki... Ty, a skąd ty tu w ogóle miałeś taki klucz? Ale ekstra.
Słuchaj, właśnie w ogóle ten Venom w ogóle mi tu kazał go przechować, ale to w ogóle może mu tu go odstawię lepiej, bo wiesz co, bo tak naprawdę nie wiem w ogóle, wiesz co, czy tak naprawdę to jest coś ważnego, czy nie, ale na razie to tu odkładam.
Dobra. No.
Dobra, trzeba się stąd wydostać, słuchaj, ja nie chcę mieć nigdy więcej nic z nim wspólnego, on jest niebezpieczny, wiesz?
Dobra, to słuchaj... No dobra, to wiesz co, to ja muszę tutaj się na niego zaczaić, muszę go pokonać, żeby wyleciał taki specjalny klucz, ale to pewnie nie ten, co ty miałeś, bo pewnie by ci go nie dał. A ty idź po prostu do Spidermana.
No on powiedział, słuchaj, w ogóle, że to jest klucz do jego garażu, że tam jakieś auto ma schowane, słuchaj, i że ten, żebym pilnował, bo on będzie się chciał później nim przejechać, także nie wiem, czy to było coś ważnego, wiesz?
No. No dobra, dobra, no to czekaj, ja się tutaj zamknę, tutaj w środku, przygotuję się i jak on przyjdzie, to go pokonam. Dobra, to słuchajcie, będziemy tutaj czekać, niech on tylko przyjdzie. Ja nie mogę, musi się to udać, bo inaczej Spider-Man nie będzie mógł ratować naszego już całego świata. No dziwne tutaj trochę takie posągi ma, powiem wam, że troszeczkę strasznie one wyglądają, ale dobra, no gdzie on jest? Jeszcze chwila i pewnie przyjdzie. Ja się tak schowam tutaj i on otworzy te drzwi.
Gdzie mój więzień jest? Gdzie on jest? Ktoś był w moim domu? O nie.
Patrzcie, on w ogóle jest na dole. On jest na dole, więc uwaga.
Ktoś tu był, ktoś tu był, zaraz. Ej, co ty tutaj robisz, co?
A masz, a masz.
Ej, przestań, przestań, przestań.
Haha.
Ej, dobra, czekaj, dogadajmy się jakoś, poczekaj.
A masz.
Ej, nie, nie.
Dogadamy się? Dobra, dobra, no to czekaj, czekaj. To masz wszystkie oddać moce, żeby Spider-Man dalej miał te swoje moce, wiesz?
Słuchaj, przestań.
Oddasz?
Tak naprawdę może oddam, a może nie. Na razie się stąd wydostaję, bo mam ciebie dosyć, słuchaj. Dobra, zaknebluję cię tu. O ty, taka jesteś?
Chodź tutaj, chodź tutaj w takim razie. Chodź tutaj.
Dobra, szybki unik, szybki unik i co? Dobra, idę szybko na górę swojego dachu i się zaraz z tobą rozprawię.
O nie, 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 no słuchajcie, no co on w ogóle takiego zrobił? No przecież ja w takim razie nigdy nie odzyskam tych wszystkich mocy.
Dla kogo pracujesz, co?
Słucham?
Dla kogo pracujesz?
Ja dla ciebie, ja w ogóle przyszłam, żeby dla ciebie pracować, rozumiesz? A ja chcę z tobą tu porozmawiać, a ty nic.
Słuchaj,
Po prostu nic.
kto zrobi...
A nic.
Aha, jestem niezniszczalny, słuchaj, mam teraz tajną ochronę. Ej, przestań!
Ho, ho.
Bo ja tutaj tak naprawdę zabrałem wszystkie moce Spider-Manowi, mam w ogóle klucz.
Oddaj tego klucza! Jest! Zobaczcie, zobaczcie, udało się po prostu.
Tylko gdzie jest ten klucz? Ja nie mogę, a wiecie co? A może to po prostu polega na tym, że ten klucz tak jakby sam wróci do Spidermana. Dobra, więc w takim razie lecę szybko do Spidermana i muszę powiedzieć, że pokonałam po prostu tego Venoma. O, GPlay tu jeszcze zrobił w ogóle, zobaczcie, taką jakby tratwę łączącą obydwie wyspy, więc dobra, idziemy tutaj. Spidermanie, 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 czy to już po prostu... A gdzie jest Spiderman? Nie ma Spidermana? Myślałam, że po prostu udało się. O nie! Co?
Jestem tutaj.
Gdzie?
Tył, chowam się, słuchaj. Chowam się w ogóle, przy domku jestem tutaj.
Za domem?
O, zobacz, przez okno cię widzę, przez okno cię widzę.
A czemu ty się tam chowasz?
Tutaj. Słuchaj, widziałem, że Venom wrócił, ja się go boję i w ogóle, słuchaj, tak się składa, że już go pokonałaś?
No tak, pokonałam go, tylko był problem z tym kluczem, bo nie został żaden klucz, ale powiedz, może wróciły tobie już te wszystkie moce, co?
Słuchaj, teraz po prostu on na pewno gdzieś go ukrył na swojej wyspie, ale skoro go pokonałaś, to teraz nie będzie problemu, żeby go odzyskać. Także chodźmy, on na pewno go gdzieś ukrył. Tutaj trzeba tylko, wiesz co, być czujnym.
Że tam w środku? No dobra.
Nie wiem, a może na górze, słuchaj, a może na górze tutaj, na swojej wyspie, co?
A poczekaj, bo może tutaj, bo on może gdzieś tutaj ukrył. Zobaczymy, musimy to wszystko rozkopać, tylko oj, to nie jest tak łatwo.
Ty, słuchaj, ja widziałem kiedyś, jak on coś kombinował na swojej wyspie. Chodź może na górę pójdziemy, ja mam w ogóle drabinki.
Dobra.
Moglibyśmy się tam dostać i może znajdziemy po prostu ten klucz. A w ogóle trudno było go pokonać?
No powiem ci, że w ogóle czasami on był jak ze stali, że ja tutaj mieczykiem próbowałam, a to w ogóle, ojejku, jejku, a to no nic się w ogóle nie udawało.
On może...
Ty, skrzynka tu w ogóle jakaś jest, skrzynka z kluczem, o ja nie mogę, to jest ten sam klucz, z którego on po prostu trzymał w ręku.
Ty, to słuchaj, no to teraz dzięki temu ja będę mógł odblokować swoje moce. Czekaj, dobra. I tutaj słuchaj, w ogóle ten, nie wiem jak on to zrobił. A tutaj w ogóle trzeba, słuchaj, włączyć ten mechanizm jeszcze jego, bo on tutaj ma w tych posągach to wszystko włączone.
A,
Dobra, i teraz słuchaj, czuję, że się ładuje i chyba się udało, chyba się udało.
no, jest, ale super.
Słuchaj, czekaj, spróbuję rzucić pajęczyną, spróbuję rzucić pajęczyną. Bum, bum, ty.
Ja cię, ale ekstra w ogóle, oj, ale nie rzucaj we mnie tutaj pajęczyną, czyli co? Czyli tak naprawdę udało mi się ciebie uratować i będziesz dalej ratował wszystkich ludzi na całym świecie?
No na to wygląda. Dziękuję ci bardzo za pomoc. Wiedziałem, że dobrze jest do ciebie zadzwonić i że słuchaj, jakoś się dogadamy. Jestem teraz twoim dłużnikiem. Jakbyś potrzebowała pomocy, to dzwoń.
Dobrze, dobrze, to w takim razie to dziękuję. Słuchajcie, w takim razie udało mi się po prostu pokonać Venoma i tutaj, żeby wróciły wszystkie moce dla Spidermana. A jeżeli wam się podobał filmik, to zostawcie kciuka w górę i oczywiście subika z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam i pa pa, idę oglądać piękne ryby.